Po organizacyjnym sukcesie turnieju o Puchar Prezesa firmy GTV, w którym rywalizowały drużyny złożone z zawodników urodzonych w roku 2004, przyszedł czas na zmagania o podobne trofeum dla piłkarzy z rocznika 2006. Tym razem zawody zorganizowano w chorzowskiej hali Morisu, w której stawiło się 10 drużyn podzielonych na dwie grupy. W grupie pierwszej poza gospodarzami drużyną GTV Stadionu Śląskiego rywalizowały chorzowskie Wyzwolenie i UKS Ruch oraz FC Katowice i Zagłębie Sosnowiec. Drużyna trenera Dawida Miłkowskiego w pierwszym spotkaniu zawodów zmierzyła się z Wyzwoleniem. Gospodarze od samego początku mieli przewagę na boisku i wygrali mecz 2-0. W swoim drugim meczu w grupie A podopieczni trenera Miłkowskiego zmagali się z FC Katowice. Znowu byli drużyną prowadzącą grę, ale tym razem przewagi nie udało się udokumentować i mecz skończył się bezbramkowym remisem. W trzeciej kolejce spotkań GTV Stadion Śląski mierzył się w derbach z UKS-em Ruchem Chorzów. Po zaciętym spotkaniu wygrali gospodarze 1-0 i po trzech meczach prowadzili w tabeli swojej grupy z 7 punktami na kontach i bez straty choćby jednej bramki.
I kolejne spotkanie turnieju za nami. Pierwszy zespół stadionu pokonał UKS Chorzów 1-0. A teraz zapraszam drugi.
W meczu o zwycięstwo w całej grupie chorzowianie zmierzyli się z Zagłębiem Sosnowiec. Mecz miał bardzo interesujący przebieg, obie drużyny raz za razem stwarzały sobie okazję do zdobywania goli, ale ostatecznie żadnemu z zespołów nie udało się trafić do siatki przeciwnika. To jednak właśnie gospodarze i sosnowiczanie jako najlepsze ekipy w grupie awansowały do półfinałów rozgrywek.
Zanim rozpoczęły się mecze o grę w wielkim finale, w starciu o dziewiąte miejsce zmierzyły się UKS Ruch Chorzów z drugą drużyną GTV Stadionu Śląskiego. Zespół gospodarzy, rywalizujący wcześniej w grupie B, zajął w niej ostatecznie piąte miejsce z dorobkiem jednego punktu. Chorzowianie w pierwszej fazie turnieju rywalizowali z Widokiem Skierniewice, APN-em Knurów, Ajaksem Częstochowa i Józefką Chorzów. W meczu o dziewiątą pozycję drużyna trenera Miłkowskiego walczyła naprawdę dzielnie, ale to ostatecznie Ruch dzięki zwycięstwu 1-0 mógł cieszyć się z wygranej.
Gdzie zdobywać doświadczenia, jak nie na takich turniejach. Wiadomo, że dla niektórych w ogóle chłopaków to był pierwszy turniej i to było po prostu takie pierwsze starcie właśnie na takiej imprezie, można powiedzieć. Było też chłopaków, byli też chłopcy, którzy już trenują dłużej, po prostu to była taka mieszanka. Ale tak jak mówię, no, z jednych i drugich jestem dzisiaj dumny i no i co, myślę, że to był taki pozytywny turniej, a dla nich to będzie taki pozytywny bodziec, żeby trenować dalej i uczestniczyć w naszych treningach.
W meczu o awans do finału pierwsza drużyna stadionu stoczyła pasjonujący bój z Widokiem Skierniewice. Skończyło się remisem i o tym, kto zagra o pierwsze miejsce w turnieju, zadecydował konkurs rzutów karnych. Ten zwyciężyli Skierniewiczanie i drużynie trenera Dawida Miłkowskiego pozostała walka o trzecie miejsce.
Proszę Państwa, i takim oto sposobem zespół ze Skierniewic zagrał mecz o
Karne mają to do siebie, że raz się wygrywa, raz przegrywa. Ostatnio przegraliśmy karne, dzisiaj udało się wygrać. Mecz był wyrównany, każda drużyna miała tam chyba po jednej sytuacji, także fajnie się grało. Graliśmy już ze stadionem w Skierniewicach, dzisiaj graliśmy z nimi drugi raz i zdecydowanie lepiej się prezentowali niż kilka miesięcy temu, także widać, że cały czas postępy chłopcy robią.
W meczu o miejsce na podium GTV Stadion Śląski 1 mierzył się z APN-em Knurów. Gospodarze sprawiali wrażenie, jakby jeszcze rozpamiętywali pechową porażkę w półfinale i pozwolili gościom na znakomite otwarcie spotkania. Gdy wydawało się, że przy prowadzeniu APN-u 3-0 sprawa trzeciego miejsca jest rozstrzygnięta, waleczni chorzowianie wzięli się do odrabiania strat. Udało im się strzelić dwa gole, ale na trzeciego zabrakło już czasu i ostatecznie drużyna trenera Miłkowskiego zajęła w turnieju miejsce tuż za podium.
Walczyliśmy do końca, bo było o co.
Czemu się nie udało?
No bo za późno się przebudziliśmy z tego. Za późno się obudziliśmy i za późno zaczęliśmy strzelać bramki.
Puchar prezesa firmy GTV powędrował na ręce drużyny Widoku Skierniewice, który w wielkim finale pokonał Zagłębie Sosnowiec 2-1.
Bardzo fajny turniej, dobry poziom, fajne drużyny, no i bardzo fajnie, że udało nam się wygrać.
Lekki niedosyt jest, ale jeżeli patrząc na grę innych zespołów, te, które zostały w czołówce, czyli od tego pierwszego do trzeciego miejsca, trzeba przyznać, że to był no, najlepszy poziom wśród tych drużyn, które dzisiaj brały udział w turnieju. Ogólnie jestem zadowolony z dzieciaków. Fajnie dzisiaj grali piłką, podobały mi się, że takie cechy wolicjonalne, że jeden za drugiego biegał, dużo walczyli i tak jak mówię, no, tak jak powiedziałem wcześniej, no, jestem bardzo z nich zadowolony i oby ta jakaś współpraca się na przyszłość układała też dobrze. No.
Bramkarz najlepszy turnieju. Powiedz mi tak na co dzień to ty jesteś bramkarzem, bo widziałem, że ty w swoim stroju takim z pola jesteś.
No, w większości tak, choć na treningach próbuję być w polu. Choć widać, że być bramkarzem to być warto.